Iho! Dobra, próbujemy tę misję. Próbujemy robić dalej te misyjki. Pierwsza jest zrobiona. Mamy z głowy. Tutaj. Użyj sosu nikotyna pięć razy dziennie. Dobrze. Najpierw jedziemy z samą nikotyną. Same nikotynowe sprawy. Nic innego nie kombinujemy. Powoli do przodu. Co mamy dzisiaj? Zatkany kibel i krytycy. Okej. Jedną pułapkę tu. Drugą pułapkę tu. I na luzie. Kurwa mać. Akurat został zaalarmowany. Asiu. Ta pułapka pod pewnymi względami jest tak do dupy. Teraz tak. Piątka, dostaniesz sos. To jest raz. Ser dostaniesz sosu. Czyli to będzie klient numer dwa. Czyli już jest dwóch. Już jest dwóch. To ósemka będziesz numerem trzy. Już mamy, już będzie trzeci. Eee, cyk. Dyszka. A, byłem pierwszy. Dobra, udało się. Już użyłem na trzech. Jeszcze dwóch mi zostało do skuszenia na papierosa. Jedenastka. Dwunastka. Trzynastkę skuszę. O, fajne jest to, że to się rozwala na części pierwsze, jak zrobię. Kurde, bo się zarąbałem w akcji. Czternastka. Piętnastkę byśmy zrobili z sosem. I teraz chyba powinno być git. Wszyscy chyba będą zanikotynowani, że tak powiem. Ale kontrolnie można zrobić więcej ich. <clears throat> Czyli na przykład taką osiemnastkę jeszcze można skusić na peta. Uff, udało się. Mhm, no i tu też mają swoje odporności, widzę. Dobrze wiedzieć. Delikatnie się przyspieszy. No ciekawe, czy to się zrobiło tą nikotyną. Zrobiło się! Super. Jesteśmy coraz bliżej. Teraz będziemy patrzeć albo zwłoki, albo te, albo przegonienie. Nie więcej niż trzech, czyli najlepiej by było w ogóle. Czyli albo pięć trupów w jednym pomieszczeniu, albo nie przeganiać protestujących. No dobrze. Popróbujemy. Który mam w ogóle już dzień tutaj? siedemnasty. To próbujemy z trupami. W takim razie wyłączymy tylko to. I wyłączymy tutaj. To włączymy, to wyłączymy. O. I będziemy próbować. W którymś z tych dwóch pomieszczeń. Won. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cebula. Cyk. Piąteczka. No, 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 chodź, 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 chodź. Oni też tak idą ci w tej konkurencji, jakby chcieli, a nie mogli. Uff, było blisko. Potem to się tak zakitrał, że go nie było widać.
Zostaw! Nie ma. Szóstka. Ósemka. Kurde, to się za gęsto robi. Puść. E, pomidor, tak? Pomidor, pomidor. Co jest? Dlaczego? Dlaczego znowu najazd policji? Bo co? Panie policjancie, pan to się powinien bardziej zająć yy, tymi, co mnie ciągle okradają. Aha! Aha! Aha, i co teraz? Mnie zabili. Zużyło się to życie? Zużyło się to życie. Na szczęście jedziemy jeszcze raz to. Robimy to na jednej pułapce w takim razie. Będzie prościej. I liczyć na to, że akurat tam pięć ryja przyjdzie. A tu będę akurat wszystko ładnie widział. Ładnie, pięknie, mam cały wgląd na zaplecze, także. Dobrze. Cyk, cyk, cyk. Dobrze, jest jeden. Już mamy jednego, także jest plus. Szóstka. Siódemka. Kibelwagen od Etkady. Kurde, nikt nie idzie tam na zaplecze, bardzo mi się to nie, nie podoba. Idź mi stąd, złodzieju. Czemu nikt nie idzie tam na zaplecze? To ja cię kurwa zmuszę, byś tam poszedł. Kolejny. Pamiętam, czy to był drugi czy trzeci. Dwunastka. Ty poszła mi, chamie. Jezu, ile tu się ludu zrobiło. Ja pierdzielę, nie nadążam. Dobra, wstawiłem, udało się. Uff. Jezu, ja się spociłem przy tej gierce, powiem wam, naprawdę. Masakra. No, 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 pach. Kurde, teraz liczę na to, że pójdziesz akurat tam do góry. Dobrze, zadziałało. Kurde, nie polazłeś tam do góry. Mm, szkoda. No ale nic, no. Przynajmniej trochę się cashu zarobiło. No szkoda. Szkoda, że nie w tą stronę poszliście. Znowu jeszcze jakiś klientela. Konkurention. Ciągnie kichę. A nie. Jak to wygląda z tym zadankiem? No właśnie. Się nie zrobiło. Się niestety nie zrobiło. My będziemy próbować do skutku. Bo jednak tutaj ta pułapka jest najlepsza pod tym kątem, bo to wszystko ładnie widzę. A teraz jak mam tylko krytyków i tych, to przynajmniej nie muszę się... Nie muszę latać jeszcze do kibli i inne takie coś. Mogę sobie kulturalnie tu siedzieć. Dobrze, jedynka, dostaniesz sos. Dobrze. Trójka, czwórka. Jednego już jest! Jeden już na zapleczu został zgarnięty. Jeszcze czterech. Jeszcze tylko czterech. Dobrze, już jest dwóch. Ósemka dostanie znowu sos, najwyżej pójdziesz na fajkę jeszcze raz. Bylebyś poszedł tam, tam na zaplecze, a nie przed knajpę. Tu masz elegancko zaplecze, możesz sobie iść, no. Tam se zakopcić. Idziesz tu? Nie, nie idziesz tu. No dalej, jeszcze trzech tylko. No, ci tam się leją po papach, najlepiej. O, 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 o. Uff, zdążyłem, dobrze. Już jest trzech. Już jest trzech. Czy tylko dwóch? Kurwa!
Co za hamuwa. No jeszcze ten mnie okradł. Jeszcze zadzwonił na psiarnię, nie wiesz. Aha, i nagle tu się wszyscy zebrali, tak? Armia J P. Nie ma tutaj. Jestem trup. Nie wierzę. I to ja się muszę kampić tu normalnie, nie? Niechcący zarąbałem mundurowego. No cóż. Ale to się mówi życie, no. <laughs> No panie, straszysz mi klientów. Pierdzielaj z kuchni. Kremlinie, już, poszła. Straszujesz mi tylko klientelę, gościu. I no koniec tej interwencji. Będziecie sobie państwo iść? Cholerę? Ja cię kręcę, ile tu nalotów normalnie, to głowa mała. Aj, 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 aj. Nie tak pojedyncze tego, tego questa wykonać. A klientela raz, aha. No to jest dobra, klientela chyba kif... Te kifkery to są, to są chyba ci mundurowi? Jak ja to mogę jakoś sprawdzić? Tak, to są kifkery. Proszę mi wszelkie informacje o tych ziutach. Takie rzeczy lubicie jeść. Jesteście odporni na co? Aha, na to, na sraczkę, na krzejnik, szafę grającą i na takie coś. Tinoptyk. Zombie. I patrolowanie mają. Trzeba się trochę najpierw chyba poulepszać, zanim będę robił te misyjki, naprawdę, no to... Dobrze, coś mam poulepszane. Dobra, próbujemy cały czas z tymi trupami, no co, no. W końcu musi wyjść, nie? Trzech protestujących. Dobra, to to zrobię. No i dobra, pokaż mi T. A, to tak działa. Okej. A I? Ciekawe. Ta niewidzialność taka trochę z dupy, ale... Dobrze, jeden. Jeden został przepędzony na pewno. Zostaw, kradzieju. Drugi. I trzeci. Posuń się, klient, kurde, nie widzisz, że mnie okradają. Poszła. Wiesz, teraz to chyba i tak i tak nie wyjdzie, bo nie mam cashu. Tak się mnie coś wydaje. Że tak bez cashu to tak raczej ta misja nie ma sensu, żebym ją robił. To jest za dużo misji tutaj się w ogóle porobiło z tymi... Z konkurencją, naprawdę. To się codziennie jest ta konkurencja prawie, ewentualnie co drugi. Ale na ile można? Czy to muszę znowu zbroić się w cash, że tak powiem. Bez tego to tak ciężko będzie, ciężko. Na dwunastkę już mogę dać. Jedenastka. I dyszka. <laughs> Czuby to są te protestujące, naprawdę. Czuby. Aha, ty jeszcze chciałeś cebulę do tego burgera, dobra, dobra, dobra. Eee, piętnastka, osiemnastka. Ty spadła. Dobrze, siedemnastka. I chyba wszyscy, komplet.
Komplet klienteli, że tak powiem. Jeszcze jeden klient przyszedł na kotleta. Dobra. Dziewiętnastka. Proszę. Zamówienie numer dziewiętnaście. Zamówienie numer dziewiętnaście. Proszę do zgłoszenia się przy kasach. Jeszcze na ostatnią chwilę musi przyjść ten konkurent. Poszła. No, to by się przydało. Czy jeszcze musiałbym sobie ulepszyć dodatkową kuchenkę i wtedy będę mógł próbować może robić te misyjki.